Czy kiedykolwiek czułeś się zagubiony lub miałeś poczucie, że nie masz celu w życiu? Jeśli tak, nie jesteś sam. To powszechne doświadczenie, które wielu z nas przeżywa w pewnym momencie swojego życia. Ale nie martw się, ponieważ dziś podzielę się z tobą 5 krokami, które mogą pomóc ci znaleźć swoją drogę, gdy czujesz się zagubiony. Jeśli trafiłeś na ten film, to już dobry znak. Świadczy to o tym, że szukasz swojego miejsca w świecie, że pragniesz zmiany i chcesz znaleźć sens w życiu. To pierwszy i najważniejszy krok, uznanie, że coś trzeba zmienić i rozpoczęcie poszukiwań. Brawo za to. Poczucie zagubienia to coś, co może dotknąć każdego z nas w dowolnym momencie. Niezależnie od tego, czy jesteś młodym dorosłym, próbującym znaleźć swoją drogę zawodową, czy osobą w średnim wieku przeżywającą kryzys tożsamości, poczucie zagubienia może być przerażające i paraliżujące. Może ci się wydawać, że życie stało się labiryntem bez wyjścia, a każda droga prowadzi do ślepego zaułka. Jednak istnieje wiele sposobów na to, by wyjść z tego stanu i odnaleźć nowy sens i kierunek w życiu. Chcę podzielić się swoją osobistą historią. Był czas, kiedy czułem się zagubiony, zdezorientowany i nie wiedziałem, co dalej. Byłem na rozdrożu, niepewny swojej kariery, przyszłości, a nawet swoich zainteresowań. Wtedy zrozumiałem, jak ważne jest zatrzymanie się na chwilę, spojrzenie w głąb siebie i zadanie sobie kilku kluczowych pytań. To właśnie wtedy zacząłem proces autorefleksji, który okazał się pierwszym krokiem na drodze do odnalezienia siebie. Pierwszy krok, który może pomóc ci znaleźć drogę, to autorefleksja. Poświęć czas na zastanowienie się nad tym, co naprawdę chcesz od życia. Co jest dla ciebie ważne? Jakie są twoje cele i marzenia? Często jesteśmy tak zajęci codziennymi obowiązkami, że zapominamy o tym, co naprawdę nas napędza. Usiądź w spokojnym miejscu, weź kartkę papieru i zapisz wszystko, co przychodzi ci do głowy. Może to być cokolwiek, od wielkich marzeń po małe, codzienne radości. Kluczem jest bycie szczerym wobec siebie. Zastanów się, co sprawia, że czujesz się spełniony i szczęśliwy. Jakie są twoje pasje, co chciałbyś osiągnąć w życiu. Taka refleksja może pomóc ci lepiej zrozumieć, czego naprawdę pragniesz i w jakim kierunku powinieneś podążać. Podczas autorefleksji ważne jest, aby być całkowicie szczerym wobec siebie. Zastanów się, jakie są twoje najgłębsze pragnienia i marzenia. Często ignorujemy nasze prawdziwe aspiracje, ponieważ obawiamy się, że są one nieosiągalne lub że inni ich nie zaakceptują. Ale jeśli chcesz naprawdę odnaleźć swoją drogę, musisz odłożyć na bok te obawy i skupić się na tym, co jest dla ciebie najważniejsze. Możesz zadać sobie pytania takie jak: co bym robił, gdybym nie musiał martwić się o pieniądze? Co naprawdę mnie pasjonuje? Jakie są moje talenty i mocne strony?
Zdarza się jednak, że autorefleksja nie daje od razu odpowiedzi. Czasami pomimo wielu prób nie jesteśmy w stanie jasno określić, czego chcemy. W takim przypadku warto spróbować różnych rzeczy, aby zobaczyć, co nas naprawdę interesuje. Eksperymentowanie z nowymi hobby, zajęciami czy nawet pracami może pomóc w odkryciu prawdziwych pasji. Drugim krokiem jest ustalanie priorytetów. Zastanów się, co jest dla ciebie najważniejsze w danym momencie. Ustal priorytety, aby móc skupić się na tym, co naprawdę ma znaczenie. Kiedy masz jasno określone cele, łatwiej jest podejmować decyzje i iść naprzód. Zastanów się, jakie są twoje najważniejsze cele i co możesz zrobić, aby je osiągnąć. Pamiętaj, że ustalanie priorytetów oznacza również umiejętność mówienia nie rzeczom, które nie są zgodne z twoimi wartościami i celami. Niezależnie od tego, czy chodzi o karierę, relacje czy inne aspekty życia, ustalenie priorytetów pomoże ci skupić się na tym, co naprawdę się liczy. W ten sposób będziesz mógł efektywniej zarządzać swoim czasem i energią, co pozwoli ci szybciej osiągnąć swoje cele. Ustalanie priorytetów to umiejętność, która wymaga praktyki. Możesz zacząć od zidentyfikowania najważniejszych obszarów swojego życia, takich jak zdrowie, rodzina, kariera, rozwój osobisty i relacje. Następnie zastanów się, które z tych obszarów są dla ciebie najważniejsze w danym momencie i dlaczego. Kiedy już to zrobisz, możesz stworzyć plan działania, który pomoże ci skupić się na tych priorytetach i osiągnąć swoje cele. Pamiętaj, że ustalanie priorytetów nie oznacza rezygnacji z innych rzeczy. Chodzi o to, aby skoncentrować się na tym, co jest dla ciebie najważniejsze i co przyniesie ci największą satysfakcję. Czasami jednak trudno jest zdecydować, co jest naprawdę ważne. W takich chwilach warto zastanowić się nad tym, co przynosi nam najwięcej radości i spełnienia, oraz porozmawiać z bliskimi osobami, które mogą pomóc nam spojrzeć na nasze życie z innej perspektywy. Kolejnym krokiem jest szukanie wsparcia. Nie bój się prosić o pomoc. Czasami rozmowa z bliskimi, przyjaciółmi lub terapeutą może pomóc znaleźć nową perspektywę. Wsparcie innych ludzi może być niezwykle pomocne, gdy czujemy się zagubieni. Możesz również dołączyć do grup wsparcia lub społeczności online, gdzie ludzie dzielą się swoimi doświadczeniami i wspierają nawzajem. Pamiętaj, że nie jesteś sam i że inni ludzie również przechodzili przez podobne doświadczenia. Dzięki wsparciu innych łatwiej jest zobaczyć światełko w tunelu i zyskać nową perspektywę na swoje problemy. Ponadto dzielenie się swoimi doświadczeniami z innymi może być bardzo terapeutyczne i pomaga zrozumieć, że nie jesteś jedyną osobą zmagającą się z podobnymi trudnościami.
Wsparcie społeczne jest niezwykle ważne, gdy czujemy się zagubieni. Może to być wsparcie emocjonalne, praktyczne lub informacyjne. Często rozmowa z kimś, kto przeszedł przez podobne doświadczenia, może pomóc znaleźć nowe rozwiązania i perspektywy. Możesz również skorzystać z profesjonalnej pomocy terapeuty lub coacha, którzy pomogą ci zidentyfikować twoje cele i stworzyć plan działania. Pamiętaj, że prośba o pomoc to oznaka siły, a nie słabości. Nikt nie musi radzić sobie sam z trudnościami, a wsparcie innych może być kluczowe dla twojego sukcesu. Jednak co zrobić, jeśli nie masz nikogo, kto mógłby cię wesprzeć? Czasami możemy czuć się osamotnieni i bez wsparcia. Warto wtedy poszukać grup wsparcia online lub lokalnych społeczności, które mogą zaoferować pomoc i wsparcie. Pamiętaj, że profesjonalna pomoc terapeuty również może być bardzo wartościowa. Czwartym krokiem jest edukacja i rozwój osobisty. Ucz się nowych rzeczy i rozwijaj swoje umiejętności. To może otworzyć przed tobą nowe możliwości i pomóc znaleźć nowe zainteresowania. Zapisz się na kursy, czytaj książki, oglądaj filmy edukacyjne. Rozwijanie siebie nie tylko poszerza twoją wiedzę, ale również buduje twoją pewność siebie i daje nowe perspektywy. Edukacja i rozwój osobisty mogą być kluczem do odnalezienia nowej pasji i kierunku w życiu. Inwestowanie w siebie i swoje umiejętności może przynieść niesamowite korzyści zarówno zawodowe, jak i osobiste. Nowe umiejętności mogą otworzyć przed tobą drzwi do nowych możliwości zawodowych, a także pozwolić ci odkryć nowe pasje i zainteresowania, które mogą stać się ważnym elementem twojego życia. W dzisiejszym, szybko zmieniającym się świecie edukacja i rozwój osobisty są kluczowe dla osiągnięcia sukcesu i satysfakcji. Nieustanne uczenie się i rozwijanie nowych umiejętności pozwala nie tylko na lepsze radzenie sobie z wyzwaniami, ale także na odkrywanie nowych możliwości i kierunków w życiu. Możesz zapisać się na kursy online, uczestniczyć w warsztatach, czytać książki z różnych dziedzin, które cię interesują. Im więcej wiesz i potrafisz, tym bardziej jesteś przygotowany na różne sytuacje i tym więcej możliwości się przed tobą otwiera. Co zrobić, jeśli nie masz czasu lub środków na edukację? W takim przypadku warto zacząć od małych kroków. Możesz korzystać z darmowych zasobów online, takich jak kursy, artykuły i filmy. Nawet krótkie, codzienne sesje nauki mogą przynieść znaczące rezultaty. Ostatni, piąty krok to działanie. Najważniejsze jest, aby zacząć działać. Nawet małe kroki w kierunku celu mogą przynieść znaczące rezultaty. Często paraliżuje nas strach przed nieznanym, ale ważne jest, aby nie pozostawać w miejscu. Zrób pierwszy krok, a potem kolejny.
Każda mała decyzja i działanie przybliżają cię do celu. Pamiętaj, że nie musisz mieć wszystkiego zaplanowanego od razu. Czasami najważniejsze jest po prostu zacząć. Działanie jest kluczowe, ponieważ pozwala ci zobaczyć postępy i zyskać poczucie kontroli nad swoim życiem. Każdy mały krok naprzód, niezależnie od tego, jak niewielki może się wydawać, przybliża cię do osiągnięcia twoich celów i daje ci motywację do dalszego działania. Strach przed nieznanym jest naturalny, ale ważne jest, aby go przezwyciężyć. Możesz zacząć od małych, łatwych do osiągnięcia celów, które stopniowo zwiększą twoją pewność siebie i przygotują cię do większych wyzwań. Spośród tych 5 kroków najważniejszy jest krok czwarty – edukacja i rozwój osobisty. To on może naprawdę zmienić twoje życie. Kiedy zaczynasz uczyć się nowych rzeczy i rozwijać swoje umiejętności, otwierasz sobie nowe drzwi i możliwości. Może to być właśnie ten krok, który pozwoli ci znaleźć nową pasję i kierunek w życiu. Wierzę, że edukacja jest kluczem do odkrywania nowych możliwości i kierunków. Kiedy inwestujesz w siebie, zyskujesz nowe narzędzia, które mogą pomóc ci w nawigowaniu przez życie. Chciałbym przytoczyć inspirującą historię starożytnego filozofa Sokratesa. Sokrates, żyjący w starożytnej Grecji, przez większość swojego życia czuł się zagubiony i niezadowolony z istniejących odpowiedzi na fundamentalne pytania o życie i moralność. Zamiast poddać się temu uczuciu, poświęcił się nieustannemu poszukiwaniu wiedzy i prawdy. Przez rozmowy z innymi, stawianie pytań i kwestionowanie konwencjonalnych mądrości, odkrył, że prawdziwa mądrość polega na uznaniu własnej niewiedzy. Jego podejście do życia i nauki zainspirowało pokolenia filozofów i nadal jest aktualne. Sokrates pokazuje, że nawet w obliczu zagubienia, nieustanne dążenie do zrozumienia i samodoskonalenia może prowadzić do odkrycia głębszego sensu życia. Pamiętaj o znaczeniu autorefleksji, ustalania priorytetów, szukania wsparcia, ciągłego uczenia się i podejmowania działań. Te kroki mogą pomóc ci przezwyciężyć uczucie zagubienia i znaleźć swoją drogę. Życie jest pełne wyzwań, ale masz w sobie siłę, aby sobie z nimi poradzić. Pamiętaj, że to, co teraz przeżywasz, jest tylko częścią twojej podróży. Masz moc, aby pokonać przeszkody i znaleźć swoją ścieżkę. Poczucie zagubienia w życiu może być przerażające i paraliżujące. Często wydaje nam się, że utknęliśmy w miejscu i nie możemy znaleźć wyjścia. Ale ważne jest, aby pamiętać, że nie jesteśmy sami w tych uczuciach.
Wiele osób przeżywa podobne doświadczenia i udaje im się znaleźć drogę wyjścia. Kluczem do sukcesu jest gotowość do podjęcia działań i poszukiwania nowych możliwości. Dzięki autorefleksji, ustalaniu priorytetów, szukaniu wsparcia, edukacji i rozwoju osobistemu oraz podejmowaniu działań możemy przezwyciężyć uczucie zagubienia i znaleźć swoją drogę. Niektóre historie o przezwyciężaniu poczucia zagubienia są naprawdę inspirujące. Pewna osoba pracowała przez wiele lat w korporacji, ale czuła, że jej praca nie przynosi satysfakcji. Zdecydowała się na radykalną zmianę. Rzuciła pracę, zapisała się na kurs programowania i teraz pracuje jako programistka, czerpiąc ogromną radość ze swojej pracy. Inna osoba, po latach zaniedbywania swoich pasji, w końcu postanowiła zająć się malowaniem i teraz jej obrazy są wystawiane w galeriach. Te historie pokazują, że niezależnie od tego, jak bardzo czujemy się zagubieni, zawsze istnieje możliwość zmiany i znalezienia nowego kierunku. Na koniec zachęcam Cię do podzielenia się swoimi doświadczeniami w komentarzach poniżej. Stwórzmy wspierającą społeczność, w której możemy wszyscy uczyć się i rozwijać razem. Nie zapomnij subskrybować, aby być na bieżąco z naszymi filmami o rozwoju osobistym i samopomocy. Pamiętaj, że nigdy nie jesteś sam w poczuciu zagubienia, ale masz w sobie siłę, aby znaleźć swoją drogę. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.